Oto, drodzy, poszedłem do pani, której miałem udzielić, to jest w tych terenach, udzielić kolejnej lekcji. A jak idę z lekcją, czy ja idę, czy tu przychodzą do kaplicy, do zborowego pokoju różne osoby, to już mam w zamyśle kolejną lekcję, jaką powinienem mieć. Oczywiście wstępne rozmowy zawsze prowadzę, co w sprawie tam rodziny, zapoznaję, a jak już wiem, pytam o tego, akurat tam ojciec jest chory, ciężko, o nim rozmawialiśmy. Później o takich ogólnych sprawach, o kataklizmach, które niszczą nie tylko świat, ale i Polskę. Aż dochodzimy do momentu, gdzie mamy modlitwę, studium Słowa Bożego. Ale drodzy, kiedy zapytałem się, proszę pani, jaką księgę Pisma Świętego pani lubi najbardziej czytać? A ona powiedziała, bardzo lubię psalmy. Zanim powiem dalszą część rozmowy, chcę powiedzieć, że nasze rozważanie dzisiaj ma działalność Ducha Świętego, taki tytuł. Kiedy ona powiedziała o tych psalmach, momentalnie doszła do mnie myśl, tak jakbym słyszał kogoś, ale tak gdzieś we wnętrzu swoim. Zwróć uwagę i przestudiuj z nią, ta myśl brzmi, Psalm 137, a zwłaszcza pierwsze 5 wierszy, aczkolwiek tam jest 8, niedużo więc. Myślałem sobie w myślach, dlaczego ten psalm. Nie mówiąc nic tej osobie, ona za chwilę prosi: panie pastorze, czy mógłby pan ze mną przestudiować psalm 137? A ja jej powiedziałem, ja wiem, że pani chciałaby ten psalm studiować. A mówi, skąd pan wie? Przecież ja nie powiedziałam. Powiedziałem jej, ale otrzymałem wiadomość od Ducha Świętego. I wiedziałem, co pani powie. Ona powiedziała, jestem wyznawczynią Kościoła, oczywiście nie adwentowego, ale nigdy nie doświadczyłam jeszcze działania Ducha Świętego w taki sposób, że ja myślałam o tym, co Pan już wiedział.
Dla mnie może nie było to jakieś pierwsze doświadczenie, bo nieraz miałem już takie w minionych latach. Trudno powiedzieć, ile i w jakich sytuacjach musiałem sobie przypominać. Ale pomyślałem sobie i modląc się dziękowałem. Powiedziałem: Boże, razem z tą panią, po imieniu jej mówię, ale to nie będę przytaczał imienia. Dziękuję Ci za to działanie Ducha Świętego. Pokazałeś, jaką misję On wykonuje i jaką będzie wykonywał. I tak wtedy mi się skojarzył tekst, chociaż go w kontekście bierzemy, że chodzi o władzę i tak dalej, ale można też i poprzez treść tego tekstu zastosować i do tej sytuacji z Łukasza 12 rozdziału, wiersza 12. Ja wiem, że wielu zna, ale ponieważ jest nagrywane, będę czytał teksty, bo nie wszyscy znają tak dobrze Pismo Święte jak wy, braterstwo. 12 rozdział Łukasza, wiersz 12. Duch Święty bowiem pouczy was w tej właśnie godzinie, co trzeba mówić. I dlatego Duch Święty powiedział, co trzeba mówić. A ona o to poprosiła. Drodzy, kiedy patrzę tak przez ten pryzmat na Psalm 137, bo chciałbym nim się zająć, to chcę podkreślić wśród innych, które przedstawię za chwilę, że związany jest tekst, proroczy tekst z tym, co miało się wydarzyć z pobytem Judejczyków w niewoli babilońskiej. A teraz poruszę coś, co będzie blisko wam, którzy interesujecie się też muzyką. Bowiem z tego psalmu skorzystał Giuseppe Verdi, który skomponował operę Nabucco. Nabucco, korzystając z pierwszych słów Nabuchodonozora według starego przekładu nazwiska króla babilońskiego. Tam została ujęta historia, która nie tylko pokaże Judejczyków, ale ja ją odniosę do mnie i do nas, jeśli Pan Bóg pozwoli na to. Prapremiera tej opery była w Teatrze La Scali w Mediolanie w 1842 roku.
Cztery części tej opery, ale w trzeciej części twórca libretta, czyli tego tekstu słownego do utworu utworzonego, umieszcza akcję w Babilonie i w Jerozolimie, w starożytnym Babilonie, gdzieś około 587 przed Chrystusem. I w trzecim akcie, w zwrotce tam jednej, porusza takie zagadnienie, jak to Żydzi siedzący nad wodami Babilonu skarżą się na swój los z dala od ukochanego kraju. Ale niektórzy z nich z kolei próbowali ich pocieszyć, cytując proroka Jeremiasza z 29 rozdziału wiersza 10, gdzie jest w proroctwie takie słowo. Bo mówi tak Pan, gdy upłynie dla Babilonu 70 lat, nawiedzę was i spełnię na was swoją obietnicę. Sprowadzę was z powrotem na to miejsce. A zatem byli, a nie było ich dużo, byli tacy, którzy pocieszali, że jednak kiedyś będzie to wyzwolenie. W tłumaczeniu na polskie słowa brzmi ta treść następująco. Powitaj brzeg Jordanu, zburzone wieże Syjonu, o moja piękna ojczyzna utracona, o wspomnienia tak drogie i nieszczęsne. Złota harfo dawnych proroków, czemu milczysz, wisząc na wierzbach? Obudź pamięć w sercu, opowiedz o minionych czasach. Niech Bóg obudzi w tobie melodię, która da siłę, by znosić cierpienie. Taka myśl libretta jest ujęta w tłumaczeniu na polski język, wykorzystując ten psalm 137, różne tłumaczenia oczywiście, ale ja biorę warszawskie, aczkolwiek skorzystam za chwilę z innego. Przeczytam, jak brzmi ten tekst w warszawskim tłumaczeniu. Nad rzekami Babilonu tam siedzieliśmy, płakaliśmy na wspomnienie Syjonu. Na wierzbach w tamtej krainie zawiesiliśmy lutnie nasze, bo tam żądali od nas słów pieśni ci, którzy nas wzięli w niewolę.
A ciemięscy nasi radości śpiewem nam jakąś pieśń Syonu kazali. Jakże mamy śpiewać pieśń Pana na obcej ziemi? Jeśli zapomnę Cię, Jeruzalem, niech uschnie prawica moja, niech przylgnie język mój do podniebienia. Jeśli bym nie pamiętał o Tobie. To są te teksty, które Verdi wykorzystał, a jeszcze jest do końca. Niech przylgnie język mój do podniebienia, jeśli bym nie pamiętał o Tobie, jeśli mnie wyniósł Jeruzalemu nad największą radość moją. Pamiętaj, Panie, synom Edomu dzień Jeruzalemu, gdy wołali: zbóżcie, zbóżcie aż do samych posad, córko babilońska, pustoczycielko, błogosławiony, kto ci odpłaci to, coś nam wyrządziła. Szczęśliwy, kto pochwyci i rozbije dzieci twoje o skałę. Tak brzmi oryginał. Straszne te końcowe wiersze, aczkolwiek cała historia jest straszna. Opisuje ten czas psalmista w proroczym słowie niewoli. Czas pieśni smutku, nadziei. Jednakże Bóg wybawi swoje dzieci, między innymi w proroctwie Jeremiasza, ale inne proroctwa też o tym zwiastują, nie będę czytał już ich. Wyzwolił z niewoli babilońskiej i z niewoli grzechu. Jest to bardzo ważne, bo za chwilę przejdę do niewoli grzechu, aczkolwiek to jest podstawą naszą. Bowiem ten tekst ukazuje historię grzechu, którego się Judejczycy dopuścili. A pozwólcie, że jeszcze przeczytam ten tekst, nie cały, tylko te wybrane wiersze z Psałterza Dawidów, z psalmów w tłumaczeniu Jana Kochanowskiego. Bardzo mi się podoba ten psalm i te teksty, które przeczytam. Siedząc po niskich brzegach babilońskiej wody, a na piękne syjońskie wspominając grody, co mam inszego czynić, jeno płakać smutnie, powiesiwszy po wierzbach niepotrzebne lutnie.
Lecz poganin niebaczny w tej naszej żałobie piosnkę syjońską każe śpiewać sobie. Przebóg, jako to ma być, aby pieśni pańskich głos kiedy miał być słyszan w krajach pogańskich? I końcówkę. Ale ty, Babilon, strzeż dobrze swej głowy, bo już wisi upadek nad tobą gotowy. Szczęśliwy, któryć za nas odmierzy twe winy, a o skałę roztrąci twe nieszczęsne syny. Bardzo piękny tekst, bardzo pięknie oddany tłumaczeniu Kochanowskiego. Ale wracając do historii. Tekst, który ukazuje historię grzechu. Owoc pewnego życia, które prowadzili Judejczycy, owoc w cierpieniu i w niewoli. Jakiego życia? Oto w proroctwie Nehemiasza znajduję takie słowa, które przeczytam z rozdziału 1, wiersza 6 i 7. Niechaj Twoje ucho będzie uważne, a Twoje oczy otworzą się, aby wysłuchać modlitwy Twego sługi, którą ja zanoszę teraz do Ciebie dniem i nocą za synów Izraela, sługi Twoje, oraz wyznania grzechów synów izraelskich, którymi zgrzeszyliśmy wobec Ciebie, ja i dom mojego Ojca. Niecnie postąpiliśmy wobec Ciebie, nie przestrzegaliśmy przykazań i ustaw i praw, jakie nadałeś Mojżeszowi, słudze swemu. Oto demaskuje Nehemiasz grzechy narodu wybranego i również tutaj pokolenia Judejczyków. Nasze życie, doświadczenia, wypełniona nadzieja Judejczyków. Jak się wypełniła? W księdze kolejnej Ezdrasza mamy powiedziane takie słowa, które w rozdziale drugim księgi Ezdrasza przeczytam takie słowa już tylko Nehemiasza, Ezdrasza muszę sobie otworzyć. Drugi rozdział, wiersz pierwszy. A to są mieszkańcy okręgu Judei, dawni jeńcy, których uprowadził do Babilonii Nebukadnezar, król babiloński. Powrócili oni do Jeruzalemu i Judei, każdy do swojego miasta.
A zatem wypełniło się to proroctwo Jeremiasza między innymi o wyzwoleniu, o powrocie do ziemi, w której mieszkali. Nadchodzi czas wyzwolenia z niewoli grzechu, o czym za chwilę jeszcze rozwinę. Ale Bóg postawił warunki, które teraz przeczytam i na końcu przypomnę. Warunki wyzwolenia z niewoli grzechu, w której znaleźliśmy się jako ludzie. Nie tylko my, ale również ci nieświadomi, którzy nie czytają Słowa Bożego lub nie słyszą takiego posłania w zbiorowiskach, w społecznościach, gdzie się znajdują. Wśród wielu na trzy zwrócę uwagę. Przyjąć naukę Jezusa Chrystusa jako naszego Zbawiciela, który posiada jedno imię, w którym dane jest zbawienie według Dziejów Apostolskich, rozdział 4 i wiersz 10 i 12. Że nie masz, 12 wiersz, innego imienia, a 10 mówi o Jezusie z Nazaretu, którym by dane było zbawienie, oprócz imienia Jezus. Jak to się ma do imion, które się wzywa, w imieniu których łudzi się nadzieją zbawienia? Jest tylko jedno imię. Warunek drugi. Ezdrasz o tym przypominał Izraelowi Starego i nam w Nowym Testamencie żyjącym, w 7 rozdziale i wierszu 10. Ezdrasz bowiem postawił sobie za cel zbadać zakon pański i wprowadzić go w czyn oraz nauczać w Izraelu jego postanowień praw. Znamy prawo Boże, to niezmienne. A jeśli ktoś z chrześcijan chciałby się dowiedzieć, jakie jest rzeczywiste, to niechaj Pismo Święte weźmie, kupi, weźmie i przeczyta. A tam ma niezmienne przykazania. Wprowadzić przykazania w życiu. Ale jest jeszcze trzeci warunek, którym zajmę się za chwilę. Przeczytam jaki. Kto jeszcze tkwi w duchowym Babilonie, czyli zamęcie, zamieszaniu, Niechaj przyjmie słowo Pańskie, jakie wśród innych tekstów z Objawienia 18 rozdział i tam wiersz czytam od pierwszego. Widziałem anioła innego, który zstępował z nieba, miał wielkie pełnomocnictwo i rozjaśniła się ziemia od blasku i zawołał głosem donośnym: upadł, upadł Babilon. Stał się wielki Babilon siedliskiem demonów, schronieniem ducha nieczystego, schronieniem ptactwa nieczystego i wstrętnego. A wszystkie narody piły wino szaleńczej rozpusty i królowie ziemi uprawiali wszeteczeństwo. Kupcy wzbogacili się i usłyszałem głos, który z nieba płynął. Wyjdźcie z niego, ludu mój, abyście nie byli uczestnikami jego grzechów i aby was nie dotknęły plagi na niego spadające. Gdyż do nieba dosięgły grzechy jego i wspomniał Bóg na nieprawość. Pamiętamy wszyscy, ale to jest do tych, którzy korzystają z mediów i słuchać będą, że już ponad 500 lat nie było Babilonu. A apostoł Piotr w pierwszym liście swoim, 5 rozdziale, wierszu 13 napisał: pozdrawia was zbór w Babilonie. I wszystkie komentarze różnych wydawnictw biblijnych piszą, chodzi o Rzym. A zatem wyjdźcie z tego duchowego Babilonu Rzymu. Takie jest posłanie. Jak będziecie wzywać imienia Pańskiego według listu do Rzymian, 10 rozdział, wiersz 9, kto wzywa imienia Pańskiego, zbawiony będzie, ja wam pomogę. Ja będę z wami, jak wrócicie do zakonu, do prawa, do Słowa Bożego. Drodzy, historia opisana w tym psalmie, no 1 do 6 jest jasna, podkreśliliśmy. Ona pokazuje nowoczesny Babilon, bo stary już przeminął, przez Persję został, Medio-Persję zdobyty, nie było go. Z duchowym Babilonem będzie się działo to, o czym ten sam rozdział 18, ale wiersze od 7 pokazują.
Ile sam siebie uwielbiał i rozkoszy zażywał, tyle boleści mu zadajcie, gdyż mówi w sercu: siedzę jak królowa, wdową nie jestem, żałoby nie znam. Dlatego w jednym dniu przyjdą jego plagi, śmierć, boleść, głód i spłoną w ogniu, a mocny jest Pan, który to osądził. I zapłaczą nad nim. I smucić się będą królowie ziemi, którzy wszeteczeństwo uprawiali, gdyż ujrzą dym pożaru. I z dala będą wołać: biada, biada tobie, miasto Babilonie wielkim, potężne, gdyż w jednej godzinie nastał twój sąd. Oto, drodzy, historia tego psalmu porusza jeszcze Edom. Edomici mieli również zginąć. Psalm 137, gdy wrócę do niego, on podaje takie słowa w wierszu 7. Pamiętaj, Panie, synom Edomu dzień Jeruzalemu, gdy wołali zbóżcie, zbóżcie jest aż do samych postad. Gdy czytam Księgę Ezechiela, czytam takie słowa w rozdziale 25, wierszu 12 i 13. Tak mówi Wszechmocny Pan. Ponieważ Edom mścił się na domu judzkim, ciężko zawinił przez swoją zemstę na nich. Dlatego Wszechmocny Pan mówi: wyciągnę przeciwko Edomowi i wytępię z niego lud, bydło obrócę w ruinę, od Temanu aż do Dedanu padną od miecza. A dodaje Ezechiel jeszcze w 35 wierszu 15, że Edom zginie na wieki, bo wystąpił przeciwko ludowi Boga. Wspomina również wiersz 8 smutne wydarzenia, tylko wspomnę, mianowicie wydarzenia, które miały miejsce podczas wojny, że niszczono nie tylko dorosłych, ale i dzieci, niemowlęta. O czym takim strasznym opisie opisuje Izajasz w rozdziale 13. I tam w wierszu 16 i 17 przeczytam takie słowa. Niemowlęta zostaną roztrzaskane, domy splądrowane. Ja pobudzę przeciwko Babilonowi Medów, którzy nie lubują się w srebrze ani w złocie. I Babilon, który był dumą, stanie się pustką. Drodzy, gdy czytam to proroctwo zawarte w Psalmie 137, to tam znajduję odpowiedź na pytanie, czy Bóg chce zniszczyć każdego. Nie. On przygotował dla każdego zbawienie. Ale uratuje i weźmie do siebie tych, i wracam do tych trzech myśli, którzy zachowają Jego słowo, a w nim odpowiedzą twierdząco: Jezus, bo pytanie, czy Jezus jest? Ja odpowiadam już, Jezus jest moim Zbawicielem. I jedynym pośrednikiem, co Paweł do Tymoteusza zaznaczył w drugim rozdziale, wierszu 5, między człowiekiem a Bogiem. Chrystus jest naszym Zbawcą. On nas z tej niewoli wyprowadzi. Już wyprowadził. Ale jeśli ktoś by jeszcze wpadł w grzech na skutek słabości, On wyprowadzi, jeśli będziemy wołać do Niego. Drugie. Czy żyjemy? Powinniśmy żyć zgodnie z przykazaniami Bożymi, tymi, w których szczególnie drugie podkreśla, że jest Bóg na niebie, a nie bożyszcze na ziemi malowane czy rzeźbione. Że nie ma pośrednika, nas tylko jest Jezus. Że sabat jest święty, a nie niedziela. Wreszcie zadam pytanie nam i chrześcijanom, którzy czytają Słowo Boże, bo którzy nie czytają, może jeszcze nie wiedzą. Ale jeśli są szczerzy, Duch Święty ich dotknie. Tak dotknął tą kobietę, która myślała, żebym ja czytał Psalm 137, ja już wiedziałem. Czy na pewno opuściliśmy duchowy Babilon, ten, który zginie? A nie chodzi o budynki, chodzi o ludzi. Bowiem wielu ludzi przecież nie będzie zbawionych. Nie dlatego, że Bóg tak podjął decyzję, bo Bóg dał wolność, a dlatego, że oni podjęli decyzję.
Drodzy braterstwo, czujemy się uwolnieni, bo Chrystus nas wyprowadził z tej niewoli dzięki śmierci na krzyżu. Gdy wołał: przebacz im, nie tylko tym złoczyńcom, któremu krzywdę czynili, ale tym, którzy będą żyli kiedyś. Przebacz im. A jeśli to przyjmujemy, to posłanie, że w Chrystusie jest zbawienie, że w Słowie Bożym jest objawiona prawda, żeśmy opuścili duchowy Babilon i będziemy innych zapraszać, opuśćcie, bo zginiecie w plagach i nie będziecie zbawieni, to jest najważniejsze. Jeśli tak postępujemy, to w ostatnim tekście z Psalmu 37 dla siebie i dla was chcę przeczytać wspaniałe słowa. 37 psalm, wiersz 20, 29. Sprawiedliwi posiądą ziemię i zamieszkają na niej na wieki wieczne. Drodzy braterstwo, przyjaciele, którzy może nas słuchać będą, Bóg przygotował dla nas ziemię niebiańską, cały wszechświat, a ziemię naszą, gdy będzie oczyszczona. Mamy zamieszkać w niej na wieki. Czy niedobrze jest opuścić duchowy Babilon, przyjmując Jezusa jako Zbawcę, Jego Słowo, przyjmując posłanie, które Bóg kieruje przez Ducha Świętego dzisiaj do każdego z nas. Obyśmy podjęli decyzję: tak, Panie, ja przyjmuję i chcę pielgrzymować z Tobą aż do śmierci. Dopomóż nam, Boże. Amen.